Chyba nie zrobiłabym kariery jako kasiarz, bo zastanawiałam się, czy jest jakiś sposób i nic nie wymyśliłam.
Ale to skrupuły moralne, czy...
<laughs> Między innymi, tak, ale też chyba brak talentu w tym kierunku. Bo zastanawiałam się, czy jest jakiś sposób na to, żeby wykraść komuś kod BLIK i, nie wiem, zrobić zakupy albo wypłacić pieniądze z bankomatu.
A no, w ogóle w sprzeczności jest wykraść kod BLIK.
Mhm.
Eee, właściwie wykraść i kod BLIK nie idą w parze. Kod BLIK w ogóle z założenia jest e, kodem jawnym.
Okej. Mhm.
Całe, całe bezpieczeństwo w płaceniu blikiem polega na tym, że użytkownik tak naprawdę akceptuje transakcję. Kod BLIK służy tak, na, tak naprawdę.
Mhm.
Kod BLIK służy do tego, żeby zidentyfikować osobę płacącą e, i właściwie skierować prośbę do banku, żeby bank z tym użytkownikiem potwierdził w aplikacji mobilnej, że on tą płatność, że on na tą płatność się zgadza.
Mhm.
Czyli e, nie jest problemem, że ktoś nam wykradnie BLIK. To kod BLIK to właściwie jest kod jawny.
Mhm.
Kod jawny, ważny, ważny. E, przypisany do użytkownika, który ten kod sobie pobrał na potrzeby płatności w aplikacji mobilnej, przypisany do niego krótkoterminowo przez dwie minutki, e, tylko po to, żebyśmy wiedzieli, którego banku zapytać e, o akceptację płatności.
Mhm. Okej.
Czyli de facto można powiedzieć, że kody BLIK moglibyśmy rozdawać.
Okej, ale to ostatecznie my decydujemy o tym, czy te pieniądze, tak, albo wypłacić pieniądze z bankomatu.
Czy chcemy zapłacić, czy nie chcemy zapłacić pieniędzy. Czy wypłacić, czy zapłacić w kasie sklepu, czy zapłacić w internecie.
Mhm.